Na ten rok miałem trzy cele. Przebiec półmaraton, wystąpić jako stand-uper i wejść na rysy. Dwa z tych trzech już za mną, trzeci przed nami, czyli wejście na rysy i to dzisiaj zobaczycie w dzisiejszym odcinku, także zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, zostawiania łapek w górę, bo naprawdę poświęciłem bardzo dużo na ten materiał i co? Zaczynamy. Tym wyzwaniem, czyli wejściem na rysy, stresowałem się najbardziej, ponieważ można tam zginąć. Ludzie tam ginęli, nie wracali z tej wyprawy. I o to się obawiałem, że jest ryzyko po prostu nie wrócenia z tej wyprawy, tak? Więc yy, no. To była największa moja przeszkoda w mojej głowie. Plan wyglądał następująco. Środa, pakujemy się. Czwartek jedziemy do Zakopanego na, yy, na parking na Morskie Oko. Wchodzimy na Morskie Oko i nocujemy tam. I w piątek o czwartej wstajemy, by o piątej trzydzieści ruszyć. Tak wyglądał plan i w piątek wracamy do domu. Po dojechaniu na parking już w czwartek zaczęliśmy się pakować do końca nasze plecaki. Wypiliśmy sobie z tatą piwko i zaczęliśmy iść. Ruszyliśmy na Morskie Oko, dziewięć kilometrów po asfalcie, więc można powiedzieć, że to jeszcze nie było to, co nas czeka następnego dnia.
Dzień dobry, wstaliśmy. Jest godzina czwarta. Sąsiedzi jeszcze śpią, więc na razie nic tu nie nagrywam. Zaraz wam tam coś nagram. Na razie to tyle. Piąta trzydzieści cztery, my zaczynamy. Już jestem przed schronieniem, w sensie przed schroniskiem. Czołówkę mam, dwie na głowę, żeby nie było mi zimno. Kurtkę, czekam właśnie na tatę. Na razie zobaczcie, jak jest ciemno, że nie będziecie nic praktycznie widzieć. Patrzcie. Więc na razie będzie mało nagrywania, a tu mój kompan, towarzysz. I idziemy.
Przez pierwszą godzinę szliśmy koło jeziora Morskiego Oka, a z drugiej strony mieliśmy las. I jak na co dzień w ciągu dnia ta droga jest o bardzo prosta i nie jest, że w ogóle skomplikowana, tak w nocy moja głowa dawała o sobie znać i cały czas myślałem, a co jeżeli gdzieś się czai niedźwiedź albo inne jakieś zwierzę, bo naprawdę w tamtych terenach są niedźwiedzie i bałem się o to, że moglibyśmy go nie zobaczyć i to byłoby tragiczne. Ale na szczęście nic takiego się nie stało, więc, więc tak.
Idziemy. Idziemy, a tam jacyś człowieki. Przed nami. Znaleźliśmy człowieki. Nie jesteśmy sami. Ale jest ciemno. Tu na przykład jest woda obok nas, której nie widać, bo jest tak ciemno. A dopiero za godzinę jest wschód słońca. Dobra, to tyle. Dam update za godzinę, jak będzie już jasno. Tak wchodzimy, zobaczcie. Zobaczcie, ja wam tu pokażę. Nic nie widać pewnie. Tam jest tata. I cały czas, kuźwa, pod górę. Tata jest ode mnie z dwa trzy metry, a jest o tyle wyżej. A tam kolejni ludziki, widzicie? Kropeczki.
Jesteśmy na czarnym stawie pod Rysami. Zobaczcie, jak są góry. Tam ludzie sobie przerwę zrobili. Tu jest Bartek, a tu jestem ja, już zdjęliśmy czołówki i idziemy na razie tak. Ale tata mi powiedział, że to jest ostatni moment, gdzie będzie tak prosto. Więc fajnie.
Chciałbym już tutaj być, tylko w tamtą stronę iść. I faktycznie, to był ostatni moment, gdzie było prosto. W kontekście tego, że nie było pod górkę, bo od tego momentu już się miało zacząć tylko i wyłącznie pod górę. Ciężka praca moich rąk, moich nóg i zdeterminowanie, żeby dotrzeć na szczyt. Siemaneczko ziomeczki, witam z telefonu, tam jest Bartłomiej, robi zdjęcie. Tam jest jeden staw, tam jest drugi staw i przy tym drugim stawie tam spaliśmy. A teraz patrzcie, jak idziemy. Popierdzielone. Widzicie, tam to jest państwo i patrzcie, jak wchodzą. I patrzcie, jaką drogą muszę iść. No, zaraz na tym kamieniu robimy przerwę. Postój na tym. Idziemy tam. Top, top. Już nawet na tym nagraniu możecie zobaczyć, że jest naprawdę stromo. Co prawda widok z kamery nie oddaje tego, jak tam było w prawdziwym życiu, ale no, co się dziwić, że jest stromo, jak muszę wejść na dwa tysiące pięćset metrów nad poziomem morza, a zaczynam z tysiąc czterysta do tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza. Więc to tysiąc metrów przewyższenia muszę pokonać. Bartek. Musicie mi uwierzyć, że ten kamień to jest bardzo popularny do zdjęć, bo tam są dwa jeziora, ale mi się nie chce wstawać. Elo. Tu możecie zobaczyć tak naprawdę pierwszy moment jakiejkolwiek wspinaczki. Postarałem wam się to jak najlepiej nagrać, ale tu faktycznie musiałem mieć już dwie wolne ręce. Już kaski założone, bo nad nami państwo już są, tam idą, więc idziemy.
I za nami też.
Za nami też już tam idą. Mgła trochę przestaje iść, znaczy idzie w górę cały czas.
No i tysiąc prawie osiemset metrów już mamy.
Widać tam jeziorko, ale no, dalej jest mgła. I to strasznie duża. Idziemy. Po czym tak naprawdę zaczęły się schody. A w sumie to skończyły się schody, a zaczęły się łańcuchy. Ale to właśnie był moment przełomowy. Moment, w którym trzeba było powiedzieć sobie idę albo nie idę. Zaczynały się prawdziwe problemy. Co prawda raz łańcuchy były łatwiejsze, raz były już o wiele bardziej trudne, ale łańcuchy to łańcuchy. Z nimi nie ma przelewek. Człowiek idąc pięć godzin na górę bardzo dużo myśli. Ja bardzo dużo myślałem, nie zawsze się z tatą rozmawiałem, bo też trzeba było oddychać, a przez to traci się ten oddech jeszcze bardziej, więc nie rozmawiałem cały czas z tatą i miałem bardzo dużo czasu na to, żeby sobie myśleć w mojej głowie. I fakt też taki, że wstałem o godzinie czwartej, może sugerować następny klip, że trochę mi już odwalało, no ale... a zresztą sami zobaczcie. Dobra, tu się muszę skupić. Ręka, noga, ręka.
Możecie się zastanawiać, jak nie chodzicie po górach, dlaczego sam do siebie mówiłem ręka, noga, ręka, noga. Tata powiedział mi bardzo ważną informację dla mojego bezpieczeństwa, że podczas gdy chodzę, trzy punkty podparcia, czyli dwie ręce i dwie nogi, łącznie mam ich cztery, ale trzy punkty podparcia muszą być stabilne. Więc jak trzymam się łańcucha, to muszę dwoma rękami i jedną stabilnie być, natomiast drugą dopiero mogę poruszyć. Jak chcę wziąć rękę, to dwie nogi muszą być stabilnie, dlatego sobie to powtarzałem, no bo wcześniej tej techniki jakby nie znałem i dopiero ją poznałem i wolałem sobie to nawet y, mówić na głos. I w ogóle zobaczyłem, że ten pan z tyłu miał trochę bekę ze mnie, więc jak może kiedyś gdzieś to obejrzy, więc go pozdrawiam, bo naprawdę fantastycznych ludzi po drodze spotkałem. I uwierzcie mi na słowo, na nagraniach nie widać tego, jakie to jest przewyższenie. Fakt, jest już stromo i widać to na nagraniu, że jest stromo, ale jak tam jesteś i po jednej stronie widzisz jeszcze większą przepaść, której nie nagrywałem, a cały czas idziesz i musisz wejść na tą górę, chcesz wejść na tą górę, to jest naprawdę przekichane. Największy kryzys tak naprawdę to złapałem dwadzieścia minut przed szczytem. Było takie miejsce, gdzie musiałem sobie usiąść, powiedziałem: tato, ja się muszę wyciszyć, uspokoić. Zacząłem płakać, bo powiedziałem tacie, że ja wejdę tam, dam radę wejść, ale ja nie zejdę tą trasą. To, co przeszedłem teraz w górę, ja tam nie zejdę. Czułem się osłabiony psychicznie, że nie dam po prostu rady. Były takie tam momenty. Ja już tacie mówiłem: tato, zejdziemy od strony słowackiej, no bo słowacka strona jest łatwiejszą, łatwiej się wchodzi na rysy od słowackiej strony. Zejdziemy od słowackiej strony i tam znajdziemy nocleg i nie wracamy dzisiaj do domu, bo ja nie dam rady zejść polską stroną. Byłem naprawdę załamany, płakałem, nie wiedziałem, że nie zejdę. Wiedziałem, że nie zejdę. Albo będą musieli wzywać T O P R, albo nie schodzę. I tak możecie zobaczyć. Weszłem na rysy. Byłem na rysach, na samym szczycie, przez chwilę byłem najwyższym człowiekiem w Polsce. Wyżej nikt ode mnie w Polsce nie był. Byłem najwyżej. Połowa sukcesu za mną. Patrzcie, wróbelek jak blisko. Naprawdę. Myślałem, że się poddam. Dobrze, że słońce wyszło. Się nagrywa? Ale nie cieszyłem się za bardzo. Jak możecie zobaczyć na klipach, na teraz na przebitkach, nie byłem najbardziej zadowolony. Nie miałem aż pełnego uśmiechu, że udało mi się to zrobić, ponieważ wiedziałem, że jeszcze muszę zejść. W tamtym momencie już byłem uspokojony, ale dalej miałem w głowie, a co jeśli się coś stanie mi, a co jeżeli się noga obślizgnie?
I to jeszcze nie był koniec, bo to dopiero była połowa. Teraz czas na tą trudniejszą połowę, czyli zejście. I co? Odpoczęliśmy i zdecydowałem się, podejmę próbę, nie idziemy Słowacją, wracamy tą samą trasą, którą przyszliśmy, trzeba się postawić swojej głowie. Tak zrobiłem i ruszyliśmy. I tutaj chcę jeszcze tylko napomknąć jedną rzecz, że ludzie na trasie byli niesamowici. Niektórzy byli strasznymi wariatami i tam, gdzie ja ściskałem tę linę, ten łańcuch najmocniej jak potrafię, jakby od tego zależało moje życie, ziomek potrafił obok mnie wejść sobie po skałkach po prostu bez żadnego zabezpieczenia. Więc ludzie niektórzy byli tam totalnymi świrami, a niektórzy dawali mi bardzo dobre rady, jak na przykład gdzie mam się złapać, albo jak mam schodzić tak zwanym raczkiem. Więc naprawdę wszyscy ludzie, których spotkałem, niesamowici byli. Nie wiem, czy ja tak trafiłem, jeżeli kiedykolwiek byłeś w Tatrach na wyższej wysokości, właśnie na łańcuchach, możesz teraz dać znać w komentarzu, czy też właśnie trafiłeś na jakieś miłe osoby, albo czy sam jesteś taką miłą osobą, jeżeli chodzisz po górach, drogi widzu.
Siema widzowie. Odpoczywam sobie. Bartek jest jako mój operator. Co wam powiedzieć? Widzicie tam te niebieskie dwa zbiorniki wodne? To ten dalszy. Na drugiej stronie musimy tam dojść. I jeszcze półtora godziny przed nami, więc chyba najtrudniejszy moment już za nami. Jak dojdziemy tak jeszcze za godzinkę, dam update'ik, to tam już będzie luźniej, to tam nawet sobie wezmę GoPro w rękę i sobie ponagrywam. Bo teraz schodzimy, możecie zobaczyć, co tam możesz pokazać jak przesrane.
Jak już zszedłem z tych łańcuchów i zostały tylko te cholerne schody kamienne i bardzo duże przewyższenie, to już do, odetchnąłem z ulgą. Już wiedziałem, że raczej nic mi się nie może stać, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent byłem tego pewny. Już wiedziałem, że to najgorsza część za mną. Zacząłem się uśmiechać, ale to był uśmiech przez ból, ponieważ strasznie bolały mnie nogi. Byłem już wykończony, moje nogi były wykończone, czułem z każdym krokiem ból. Każdy kolejny krok to był ból. W pewnym momencie nie wiedziałem, czy dam radę dojść do auta. Jak do morskiego oka charakterem bym na pewno poszedł, nie wiedziałem, czy dam radę dojść do auta. Może bym, może bym potrzebował jeszcze kilku godzin przerwy w Morskim Oku, a może i noclegu. Ale to zobaczycie w dalszej części odcinka, czy dałem radę i dokąd dałem radę dotrzeć.
I tu idzie zwycięzca. Tam rysy nikną pomału w chmurach, a tu idzie zdobywca dachu Polski.
Odcisk.
A tutaj będzie czekała nagroda na zwycięzcę. Prosimy bardzo. Należy się. <laughs>
Cześć, z tej strony Dudi. Przeżyłem. Będę miał pamiątkę. Chciałbym podziękować tacie. Bez niego by się to nie udało.
Wiecie, to była około ósma, dziewiąta godzina chodzenia non-stop w górę i teraz w dół. Cały czas na stresie, więc dla człowieka takiego jak ja, który nie chodzi po górach, było to strasznie duże wyzwanie. Nogi odmawiały mi posłuszeństwa, kondycyjnie wytrzymywałem, ale zarówno nogi, zarówno stopy, zarówno łydki, zarówno uda, wszystko mnie już bolało. Ja już chciałem po prostu się położyć i się nie ruszać przez najbliższe kilka godzin.
Samy już zadowolony, bo na pewno na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent przeżyjemy. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przeżyjemy. No, teraz tylko uważać na tą jedną dziesiątą procenta i żeby tutaj się jeszcze nigdzie nie, nie spaść. Już schodzimy. Już jesteśmy praktycznie na końcu, ostatnie dziesięć minut gdzieś, no zobaczcie, tam, tam pod jezioro musimy wejść teraz. Yy, a stamtąd przyszliśmy. Tam. Więc no, tak będzie, tak będzie widać, jakie to jest strumie. Stąd. Tam. Co mam powiedzieć? Zobaczcie na tatę i zobaczcie na niektóre kamienie. To jest naprawdę, tu jest naprawdę stromo. Tak. Że nawet nie chcę ich tam sikać. Tylko zaraz tam pójdę sikać. Ale to za chwilę. Nogi mnie bolą. Ale przez to, że gadam, to idę. Nie zatrzymuję się, nie myślę o tym, że mam się zatrzymać, tylko idę.
Jak przestanę gadać, to się zatrzyma.
A jak zaraz przestanę gadać, to nie dość, że się zesikam, to jeszcze będą mnie nogi boleć bardziej i się zatrzymam. Wtedy na pewno się zesikam. Dlatego pewnie połowa z tego nie wejdzie do filmu. I będę miał dużo montażu. Albo zrobię wam taki odcinek czterdziestominutowy. Słuchajcie, wczoraj, znaczy dzisiaj, rano chciałem wam pokazać to jezioro, ale było straszne. Eee, jak to się... Ciemno. No, szarówka była, więc teraz sobie zobaczcie, jak to wygląda jeziorko i jakie tu są odbicia z niego. Niesamowite. Dolinka. Niesamowita, naprawdę. Tak, idziemy teraz odpocząć, bo już powoli mam dość. Potem będziemy mieli jeszcze czterdzieści pięć minut do Morskiego Oka i potem z dwie godziny do auta. Liczę dwie godziny, bo szliśmy niby półtora, czy tam godzina czterdzieści pięć, ale przy moim stanie to wydaje mi się, że dwie godziny to odpowiedni czas, żeby sobie zakładać, żeby iść. No. Ostatni luk na to jeziorko wam dam. A ja idę odpoczywać.
Ostatnie metry. Jestem nad Morskim Okiem. Tam dosłownie za tymi drzewami. Już ostatnie dosłownie, nie wiem, z trzysta metrów. Siły już nie mam. Ale tam się nie kończy moja dzisiejsza przygoda i to nie jest koniec, widzowie. To nie jest koniec. Jeszcze muszę zejść z Morskiego Oka i jechać do domu. W sensie tata będzie jechał, ale i tak jechać w aucie jeszcze. Więc to jeszcze nie jest koniec mojej przygody na dziś. Nie wiem, czy wam pokazywać, jak mi moje stopy wyglądały. Znaczy będą wyglądały, bo jeszcze ich nie, nie zobaczyłem. W aucie dopiero zobaczę. Na razie nie ściągam butów, bo jak już ściągnę, to kaplica. Więc jak będziecie chcieli, to dajcie znać w komentarzu, jak będziecie chcieli zobaczyć stopy moje od spodu, bo no, będą, będzie to brzydki widok, więc w tym odcinku wam tego nie umieszczę, ale będę mógł na przykład na Instagrama, na którego serdecznie zapraszam, Instagram Dudi podłoga James. Yy, no, będzie link w opisie, albo możecie sobie wpisać. Yy, nie wiem. Wiem, że chyba to będę chciał zrobić tak na takim, tak jak półmaraton, że mówi Dudi lektor. I to tyle na razie ode mnie. Nie wiem, czy coś jeszcze będzie z Morskiego Oka. Na pewno będzie jeszcze ostatnia rzecz, bo tata mi już uciekł. Będę chciał mu podziękować, ale to jak go znajdę tam za chwilę, to mu podziękuję. Dzięki. Udało się.
Tak.
No. Jakieś słowa do ostatniej kamery.
Eee, <laughs> ostatni. No udało się. W dziesięć godzin dwadzieścia minut rysy.
Zajebiście. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, naszą metą nie było Morskie Oko. Nie był punkt, z którego zaczynaliśmy. Musieliśmy jeszcze dwie godziny wracać do samochodu, dziewięć kilometrów po asfalcie, po całym dniu zmęczenia. Wstanie, wstaniu o czwartej, wyruszeniu o piątej trzydzieści, musiałem jeszcze ponad dziewięć kilometrów iść asfaltem. A wiedzcie, że idąc w butach górskich po asfalcie, z taki, po takim wysiłku, z odciskami na stopach, nie było przyjemnym uczuciem. W końcu udało się, dotarłem do tego auta, dwanaście i pół godziny podróży, trzynaście i pół godziny na nogach. Dałem radę, przeżyłem, byłem na rysach, byłem najwyższym człowiekiem w Polsce przez parę sekund. Najlepsze uczucie na świecie. Wypełniłem ostatnie wyzwanie z tego roku, takie bardziej powalone. I w tym miejscu chciałbym podziękować tacie, bez którego by się to tak naprawdę nie udało. Gdybym sam miał tam teraz wchodzić albo z jakim kolegą, który też był, nie byłby doświadczony, nie dalibyśmy rady. Tata mi powiedział, był zawsze przy mnie, zawsze przede mną, pokazywał mi, jak mam gdzie iść, więc teraz każdy, kto dotrwał do tego momentu, serduszka w komentarzach dla mojego taty, że dzięki niemu to się udało. Ja Ci dziękuję, tato, jeżeli oglądasz ten materiał.
Bo gdyby nie ty, to byśmy... to ja bym tego nie zrobił, ty już tam byłeś, więc tak naprawdę całą zasługę tego, że tam weszłem, oddaję tobie. I dziękuję każdemu z was, że tak naprawdę dotrwał do tego momentu, bo to jest dłuższy materiał niż taki zwykły, który nagrywam, w podobnej scenerii co pierwszy. Więc możecie dać w komentarzu znać, co o nim sądzicie. Tu wam dałem Minecrafta, żebyście nie nudzili się, jak do was gadam. I to tyle. Dzięki wielkie.